Dzień dobry, moi drodzy, dzisiejszy mecz naprawdę bardzo ciekawy o bot 1, to już jeden z graczy naprawdę jest agresywny, ale bot 3 strzela gola! Gol, ale piękny strzał. Dobra, mam nadzieję, że drużyna niebieska dzisiaj wygra. Ja jestem zwariowanym, małpiszonym sędzią. Okej, bot 3 rozwala bramkę, oczywiście to jest zakazane, ale co nam zrobi? Gol! Bot 3 strzelał gola, jej! Dobra, to było dobre, hehe, właśnie. Cześć, moi drodzy, dzisiaj kolejny mecz. Dzisiaj kolejny mecz w krótką piłkę nożną. Drużyna niebieska bierze piłkę i bot 1 strzela gola! Gol! Zobaczymy, co u nas będzie. Bot 1 i bot 2 biorą piłkę i gol, drugi gol. Cóż za dzisiaj drużyna niebieska wygrywa. Dzisiaj znowu kolejny mecz z innymi drużynami. Bot 1, bot 2, drużyna czerwona i bot 4 i bot 3, drużyna druga. Jestem zwariowanym, małpiszonym sędzią, który ukradł piłkę. Nie pytajcie dlaczego. I zobaczymy, co oni mi miejsce dla kibicowania ukradli. Iś. Sami sobie grajcie. Okej. Co tam? Niebieska drużyna czerwona ma bardzo mocnego przeciwnika, bot 2, który jest strzelką. Zobaczymy, co on robi. Okej. Ja lecę do bramki. Odgrywam rolę bramkarza. Podaję piłkę do bota 4. I gol! Bot 3 walną gola! Dalej, cóż my tu mamy? Zobaczymy. Bot 1 jest bardzo agresywny. Gol! Dobra, mamy na razie remis. Bot 1 i bot 2 naprawdę, no, liderują. Ciekawe, któż tu wygra, bo obie drużyny są dobrzy. Bot 4 udaje bramkarza. Strzela i rozwala bota 2. Bot 2 strzela gola! Gol, gol!